Serwus moi mili, witam wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale i bardzo mi miło, że was tutaj widzę w ten deszczowy dzień. No widzowie, najwyraźniej nie zostawiliście zbyt wiele łapek po prostu pod poprzednim odcinkiem, ponieważ ja mówiłam, że jak zostawicie łapki, no to będzie słońce. Także teraz się poprawcie, zostawcie łapkę, żeby wyszło słoneczko. A my w dzisiejszym odcinku oczywiście znajdujemy się na Palionowej i dzisiaj stwierdziłam, że musimy zrobić coś miłego dla hejtera, ponieważ on tak się starał dla mnie w ostatnich dniach, a ja to, słuchajcie, odrzucałam w ostatnich dniach, w ostatnich miesiącach w zasadzie. Ja to totalnie odrzucałam, więc stwierdziłam, że dzisiaj zrobię dla niego miły dzień i zrobimy taki podwieczorek, że tak powiem. Nie wiem, jak to się nazywa, po prostu wyjdziemy na kawę i na ciastko. W sensie ja sama zrobię ciastko, ponieważ przed chwilą byłam, słuchajcie, wydoić krowy, żeby, słuchajcie, zdobyć potrzebne recepturki. Popatrzcie, mamy, słuchajcie, tutaj 3 wiadra mleka, ale widzę, że, słuchajcie, ktoś też się domaga jedzenia. Zdecydowanie ktoś się domaga jedzenia tam na dole, więc musimy oczywiście tam przejść. Co to jest? Aha, nieważne. Musimy, słuchajcie, przejść się na dół, ponieważ nasze dwa nowe kotki, no trzeba je nakarmić, to jest zdecydowanie trzeba je nakarmić, więc proszę bardzo, dla Szarusia jedna rybka, dla ciasteczka druga rybka, pięknie, tutaj w ogóle mam coś zepsutego z fowem, dobra, muszę sobie troszeczkę to zmienić, dobra, jest o wiele lepiej. No okej, słuchajcie, kotki nakarmione, więc teraz możemy robić ciasto dla hejtera. Mam nadzieję w ogóle, że on się ucieszy z tego ciasta i jest on na serwerze na całe szczęście, także zarąbiście, widzowie, nie mogę się po prostu doczekać, aż tam go odwiedzę i do niego pójdę, bo szczerze, no stęskniłam się za nim, strasznie go dawno nie widziałam, także wspaniale. Dobra, więc tak, ja tutaj gdzieś mam na pewno, co ja potrzebuję? Na pewno potrzebuję jajko, potrzebuję troszeczkę pszenicy i coś jeszcze, co jeszcze było do ciasta? Cukier, cukier, dobra. To chyba wszystko, nie wiem, czy coś jeszcze, no ale wiesz, że słuchajcie, po coś jeszcze pójdziemy. Więc tak, nie wiem, czy to na pewno się tak robiło, mam nadzieję, że tak. Okej, tutaj chyba 3 pszenice, jedno jajko i cukier perfekcyjnie. Dobra, mamy to, widzowie. Myślałam, że nie będę pamiętać, jak się robiło jak się robiło ciasto, ale na całe szczęście ogarnęłam. Więc tak, co my potrzebujemy? W zasadzie to potrzebujemy tylko ciasto. Możemy też wziąć, słuchajcie, parę ciastek sobie, to na pewno też nam się przyda. A, weźmy, słuchajcie, pół staka, żeby nie było tak źle, bo wiecie, ja chodzę na siłownię i nie może tak być, że słuchajcie, tylko słodkie. My musimy, słuchajcie, też zdrowo się odżywiać, jakieś owoce, witaminki, więc weźmiemy jabłka. Czy coś jeszcze stąd jest nam potrzebne? Myślę, że nie. Mleko, dobra, mleka nie będziemy brać. O, mam tutaj, ale tego nie może pić zaś, kurde, on. No to weźmiemy, słuchajcie, zupę, niech będzie, słuchajcie, będzie taki obiado, kolacja, nie wiem, jak to, słuchajcie, nazwać. Dobra, mamy wszystko, tak myślę. Czy coś jeszcze potrzebuję wziąć? Chyba nie, lecimy, widzę, do hejtera. W ogóle mam nadzieję, że spodobał mu... A, jeszcze a nie, mam fajerwerki, dobra, mam nadzieję, że mu się w ogóle spodobał prezent, ponieważ ja ustawiłam prezencik przed domem wczoraj, więc mam nadzieję, że że widział i że się podoba. Dobra, słuchajcie, lecimy tam szybciutko. Ej, widzę, że tutaj coś miga, chyba tutaj faktycznie Yeti i hejter działają. Tam jest taki mechanizm dziwny, dobra, ja się chyba boję, ja chyba nawet nie chcę sobie wiedzieć, jak to jest zrobione. Dobra, chodzimy, widzowie. Halo, halo, hejter!
No.
Cześć!
O, siemka, gazela.
Co tam u ciebie słychać?
E, Wszystko git, jestem królem piorunów, Zeusem.
Ej, czy ty jakoś inaczej jakoś dzisiaj wyglądasz chyba? Jakoś tak ładnie.
Jak inaczej?
No ładnie jakoś tak po prostu.
Tak samo.
Nie, nie, bardzo ładnie cię wyglądasz.
Co?
Ja bym chciała cię porwać. Porwać cię na...
Co? A, czy jak porwać, gdzie?
Nie, w miłym, nie, w miłym to słowa tego znaczenia. Porwać, słuchaj, na obiado, kolacjo, podwieczorek.
Uhu.
Wchodzisz w to?
Uhu. Dobra, pewno, bez pytania nawet.
No i super, no to w takim razie, hejter, zapraszam cię bardzo serdecznie.
Dobra.
Chodź, chodź.
Chodźmy zatem.
Dobra, czekaj, tylko czekaj, bo ja nie obmyśliłam w sumie planu, gdzie dokładnie to możemy zrobić, ale dobra, już mam plan, już mam plan. Załóż elytrę, jeśli masz. Masz elytrę?
Mam.
No i wspaniale, to w takim razie zapraszam cię bardzo serdecznie na drugi koniec Palionowa dosłownie.
Elytra, elytra.
Mam nadzieję, że moja elytra mi wytrzyma.
O, ale to nie jest żadna pułapka ani nic.
Nie no, skądże?
Ty tak daleko.
Oczywiście hejter, spokojnie, spokojnie. Ej, czy ty masz swój zamek?
A, coś tutaj kojarzy. A to czy ty przypadkiem to nie byłaś z Dave'em?
Masz swój czekaj, czekaj, czekaj. Tak, bo to jest takie, wiesz, romantyczna restauracja, wiesz, o co chodzi, no nie? Czekaj, bo to jest stare ciasto, trzeba to wyrzucić, bo jeszcze się zatrujemy.
Mhm. Mhm.
Ej, słuchaj, ja mam pytanie, chodź tutaj na chwilę. Co to jest? Ty masz swój zamek? Jesteś królem?
No, jestem Kingiem, mówiłem. Król piorunów, Zeus.
Serio?
Zeus Hater.
Wow, ale mi zaimponowałeś teraz. Serio.
Tak?
No, naprawdę, powiem ci, że szok.
Mogę porazić prądem. Nawet.
Tak? Wow, ej, ale super.
Przeciwników, tak, oczywiście, ciebie nie.
Dobra, zapraszam ciebie.
Ciebie nigdy.
O, ty jesteś taki słodki. Dobra, zapraszam cię bardzo serdecznie. Słuchaj, ja mam tutaj oczywiście przed patrz, upiekłam ciasto. Postawię je tu tak trochę wysoko, ale dobra.
Ej, akurat buraki zjadłem. Dobra, kawę.
Ale, o, no, smakuje ci?
Dobre, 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 dobre.
Serio? Serio ci smakuje, ale super, dobra.
Przepyszne.
Masz, twarz, jeszcze mam tutaj dla ciebie ciastka, bo też jest, słuchaj, ten, zrobiłem.
Ale ty mnie chyba chcesz utuczyć.
Nie, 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 po prostu chciałabym, żebyś zjadł.
Taki chudy jestem.
Trochę jesteś, no jest taka chudzinka, ale mimo wszystko twoje mięśnie bardzo się odznaczają oczywiście i wiesz, imponują mi to wszystko bardzo, więc nie, nie, więc spokojnie, no.
O. Tak, o. To miło, ale nie no, czekaj.
Smakuje ci?
Może, bo tak, no bardzo mi smakuje oczywiście, ale bo mnie to dalej dziwi, że to tak się wszystko toczy.
Super.
Może pójdziemy dalej.
Ale co? Masz jeszcze, słuchaj, miskę ten, ale dalej? Gdzie, co, o co masz na myśli, że dalej? Słucham cię.
Ej, może będziemy razem.
Serio? Serio?
No.
Oh my god. Ja nie spodziewałam się tego pytania.
No.
Tak, oczywiście, że tak.
<gasps> Co?
Hejter, wspaniale. To jest dzień mojego życia, naprawdę.
Nie, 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 nie.
Hejter, serio.
Jestem... Serio?
Mhm.
A, nie!
Uważaj, hejter!
Padłem!
Uważaj, hejter, uciekaj!
A!
Uciekaj, bo tam są ten!
Szybko!
Gdzie ty jesteś?
O!
Wchodzisz tutaj na górę?
Idę, idę już.
Dobra, żyjesz?
Ej, spadłem z wrażenia, czekaj. To jest niemożliwe.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty, gdzie, ale gdzie?
Tutaj jestem, jestem, jestem.
Wchodzisz na górę, czy nie? Ała, ja tutaj też mam, ja nie mam tego.
O góry.
A, już u góry jesteś, dobra, sorry.
O góry, Gazelo.
Dobra, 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 już idę.
O, Ej, ale naprawdę mam dziewczynę.
Wow, ale super. Chyba tak.
Mam dziewczynę? To jest niemożliwe.
Dobra, a ja myślę, że musimy iść na spacer. Czekaj, chodź na spacer, tylko że musimy opuścić to miejsce.
To jest niemożliwe.
Jest możliwe. Weź sobie coś zjedz, jeśli masz ochotę.
O, o.
I dawaj, idziemy na spacer. Ja myślę, że musimy po prostu przejść się na romantyczny spacerek. Chodź.
To jest niemożliwe.
Pokażę ci piękne miejsca na Palionowie.
O, o, dobra.
Takich, których jeszcze nie widziałeś.
To jest tak jako para już, nie?
Gdzie ty jesteś? O, tutaj jesteś. Dokładnie, dokładnie. Chodź, zapraszam cię bardzo serdecznie.
Tak. O, o, to musimy za rękę iść.
Mam nadzieję, że będzie ci się to podobało ogólnie. Oczywiście, oczywiście, dobra, chodź, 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 chodź.
Mhm.
Dobra, to zobacz, tutaj to jest bardzo ładne miejsce, no nie?
O,
Lubię to miejsce, bo to jest taki ładny mostek i w ogóle jest tak romantycznie po prostu, rozumiesz?
no. Piękna jest. Tak jak ty.
O.
Mm.
Ej, czekaj, co my tu robimy?
Co?
Co tutaj się dzieje?
No, razem idziemy.
Ale czemu?
Jesteśmy razem.
Co ty gadasz do mnie? Czemu ja w ogóle nic nie pamiętam?
Jesteśmy razem.
Skąd ja się tutaj znalazłam? Czemu to jest do nas w ogóle jakiś tam...
Ej, jak nic nie pamiętasz, co ty mówisz? Czekaj, czekaj, jak...
Co my tutaj robimy? Czekaj, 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 co tutaj się stało?
No, jesteśmy... No, jesteśmy razem. Powiedziałaś tak.
Ale co? Jak jesteśmy razem? Ja nic nie powiedziałam.
Powiedziałaś!
Co powiedziałam?
Powiedziałaś.
Nie, co ja powiedziałam? Ja nic nie powiedziałam. Co ja tutaj robię?
Tak.
Co my tutaj w ogóle razem robimy? Czy ja mam jakieś rzeczy dziwne w ekwipunku? Po co to w ogóle jest?
No, jesteśmy razem. Na randce byliśmy.
Co ty, hejter? Hejter, co ty do mnie w ogóle mówisz?
Byliśmy na randce przed chwilą.
Oszalałeś? W życiu to na randkę i poszedł 13 lat, człowieku!
No.
Przestań w ogóle, ja już ci coś mówiłam, powiedziałam ci już coś.
No, ale co z tego?
Słuchaj, hejter, ja już coś powiedziałam, przestań.
Ale byliśmy.
Czemu ja nic nie pamiętam? Co ja robiłam przez cały czas? Czekaj, tam coś...
No przysięgam ci, byliśmy przed chwilą.
Co ja robiłam? Co ja robiłam? Byłam w domu. Potem poszłam tam.
No i potem przyszłaś do mnie.
Nie, czekaj, hejter, czekaj, co tu się dzieje?
I poszliśmy do restauracji.
Ja nic nie pamiętam.
Nie, nie pamiętasz, co jest z tobą.
Nie, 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 nie. Hejter, czekaj, co tutaj się w ogóle dzieje? Nie jesteśmy razem, weź sobie to wbij do głowy swojej.
Jak nie? Ale powiedziałaś przed chwilą.
Czekaj. Byłam tutaj, szłam tędy, byłam u ciebie w domu potem.
Powiedziałaś.
Okej. Co ty, hejter, co ty mi zrobiłeś? Powiedz mi, czemu ja nic nie pamiętam?
No ja ci nic nie zrobiłem.
Nie, hejter, przyznaj się, co ty zrobiłeś?
Ty przecież byliśmy razem, no.
Co ty zrobiłeś, hejter? Byłam tam.
Nic, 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 po prostu, tobie się coś stało. Upadłeś na głowę czy coś i nagle ja ci się spodobałem.
Byłam tutaj. Tu był Yeti też, tu był Yeti, tu był Yeti, tu był Yeti.
I byliśmy razem. Był.
I Yeti mi kazał wypić... Ty mi dałeś jakąś miksturę! Co to była za mikstura, hejter?
Tak, to było no, mój nowy ten, soki testowaliście.
Nie, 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 hejter, powiedz mi w tej chwili, co to była za mikstura, w tej chwili.
Bo wy testowaliście nowe soki moje.
Słyszysz? Nie, hejter, powiedz mi. W tej chwili, powiedz mi.
Ej, ty mnie uderzyłaś? Ty mnie uderzyłeś?
Tak, co to jest? Co to jest za... Nie, o, zostaw ten miecz. Co to jest za mikstura? Co to była za mikstura?
To jest mikstura. To jest sok.
Przyznaj się, w tej chwili.
To jest nowy sok, mój nowy biznes.
Nie, przyznaj się. Hejter, masz się w tej chwili przyznać. Liczę do 3.
Dobra, wkurzasz mnie powoli i trochę mi nerwy puszczają.
Co to była za... Co to jest za mikstura? Co ty mi podałeś, hejter?
Ząbek po ząbku puszcza mi nerw.
Nie, powiedz mi, co ty mi dałeś, hejter?
No to mówię ci, dałem ci sok.
Czy ty mi dałeś jakąś miksturę? Czy to był jakiś eliksir miłości albo zakochania?
Nie.
Hejter, to jest chore to, co ty robisz.
Lol.
Przyznaj się.
Lol.
Przyznaj się.
Nie, kurde, nie, nie przyznam, nic takiego nie było.
Hejter, czy ty mi podał...
Emilia.
Nie, hejter, ty chyba sobie...
Nie, dobra.
To była przesada.
Wkurzyłaś mnie.
Nie, to była przesada.
Wkurzy...
Przesada! Ała!